Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. Po ostatniej aktualizacji meta troszeczkę się zmieniła, raczej dodajemy kolejną broń i jest ją H C R. Tutaj macie build do H C R-a, którego, którym tak naprawdę nigdy za bardzo nie grałem. Niby był dobry, ale nigdy mnie nie przekonywał, ale okazało się, że po tej aktualizacji jest całkiem spoko i gram tą bronią częściej niż Cronenem. Więc tutaj macie ten build, no i build do Chimery, którą akurat grałem w tym filmie. Teraz ja zdaję sobie sprawę, że w tym filmie akurat nie miałem zbyt dużo, powiedzmy, killi tym H C R-em, dlatego w pierwszym komentarzu pod tym filmem jest link do filmiku, gdzie gram solo i też gram H C R-em i też możecie sprawdzić, na co faktycznie stać tą broń, więc też zachęcam was, żebyście obejrzeli ten film. To wszystko z mojej strony, życzę wam miłego oglądania, zostawcie tą łapeczkę w górę, jeżeli wam się to wszystko podoba. No i do zobaczenia na live'ach na tym kanale oraz następnych filmach. Miłego oglądania. Ty myślisz na ciebie? Nie. Okej, on spadł. A, obity trochę.
Eee, ty gnoju.
Kur.
Broni nie miałeś, co? Jak ten pokój. Masz taka pięćdziesiąt sześć.
On wziął heli i ucieka. O, wziął heli i ucieka.
Właśnie.
Gdzie jest?
Tak, mało podobne.
O kurde. Co ja dostałem? A, od nich. Blaszak, albo prawa strona blaszaka, coś w tym stylu. Na mnie. Thanks for your help. Gdzie?
Wszedł do środka.
Z mojej strony?
Z powrotem. Ta, ta, ta. Kolejny ląduje na namiotach.
Zero ma. What the fuck, prawie zginąłem.
Na namiotach lądował jeszcze jeden.
Okej. Oni... Nie wiem. Może zostałem.
Moździerz.
Na mnie jest. Dobra, nie będę przeskakiwał.
Coś tu podjechało.
Typy pod blaszak, tak, ta, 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 ta. Kład pod blaszakiem. Let's get the dub. Hello, my friend, hello. Dobrze się gra na konsoli z wyższą klawą. Znaczy, na konsoli masz największy input lag. Czyli takie opóźnienie sprzętowe. Ktoś do mnie strzelał? Z pustyni. Team.
Okej.
Yy, przebiegam pod pilonem tam, no.
Jeden zero. Jeden no.
Tam dwóch jest też.
Jeszcze jeden to jest. Na lewo pobieg. On w rok. Oh shit, zero. No. Nie wiem, czy ktoś jeszcze jest, dwóch widziałem tylko. Czym oprócz H C R? Albo Cronen, albo tak V i to będą najmocniejsze. R K M są najmocniejsze, a później to już czym chcesz. M cztery, tak pięćdziesiąt sześć, jakiś tam Kastow pięć pięć sześć. No spoko bronia. Oh fuck. No i tyle było z twojego tankowania, Jimmy. Nawet perki mi przyniósł.
Muszę jakiś snajper strzelał do niego.
Skąd?
No z drugiej strony tam z zatorów.
Ej, my tam musimy iść w sumie, nie?
Gdzie?
Desant, desant. Na mnie, na mnie, na stacji benzynowej.
Ja nie miałem. Tam gdzieś typ jeszcze. Masz to?
Ta, ta, tak, ja desant mam. E, na sklepie jeszcze są. Ja mam selwa, to sobie wejdę top.
Tu gdzieś był typ przed chwilą jeszcze.
Ta, wiem, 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 wiem. Tam się łoją.
I od cmentarza typa respili.
Jeden przebiega tutaj.
Lądują na cmentarzu.
Czemu na cmentarzu? Dostałeś bułę?
Aha, dostałem plecy, no.
A, widzę, widzę.
No dobra, nie dobiegam.
Ta, widzę, widzę. Musimy stąd spieprzać. Ja nie mam smoków. Masz smoki?
Mam.
Ja mam skrzynkę z amunicją. Weź mi rzuć jednego smoka. Potrzebuję, to ja ci rzucam, ja tu rzucam skrzynkę, czekaj. Gdzie ona jest? Ja mogę wejść w plecak. Trzymaj. Chodź, kurde, zrotujemy sobie już na Żoliborza może.
Przebiega, przebiega, przebiega.
Dobra, dawaj. Czekaj, nie widzę nic. Trochę za wcześnie zacząłem strzelać, zjebałem.
Tam kolejny.
Mark, Mark, bo nic nie widzę, zero ma. Zobacz marki. Będziemy mieli plecy teraz, musimy ten, gdzieś tam kurde zrotować. Ja puszczę im moździerz i come on.
Przyjęłam. Rozpoczynam ostrzał moździerzowy.
Czy my chcemy na Żoliborz? Chyba tak, nie?
No, no, chyba to liwasz. I oni strzelają zaraz ten. Krak jeden. Knock jeden. Kurde, no mocny ten H C R jest, ja pierdzielę.
Ostrzał skończony. Brak trafień.
Tu. Leży.
Ja mogę fraga nie dostałem, więc musiał się podnieść.
Jeszcze jeden.
Okej, teraz.
Teraz zostałeś?
Nie, no chyba. Yy, zagraj sobie samojebę, ja kopię bezpa. I jeszcze na skrzynkę zamo? Na, na smoki?
Ja jeszcze mam w sumie skrzynki jakieś.
Okej, dobra, dobra, dobra.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Cały czas strefę mamy. Ty.
Ja wiem.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Fajnie było któryś z tych budynków zająć.
Mhm.
Ten?
Ten, a nie lepiej ten? Dobra, jeden pies. I tak strefa nam ucieknie. No, tym H C R-em się lepiej strzela niż Cronenem teraz. Siema, Szurek. Sobie tutaj kewy jeszcze podbieram. A mam w, dużo kewów. Maseczka nie ma. Mam za ten.
Możemy na ten drugi przeskoczyć. Jest też dwóch.
As you wish. Możemy.
Wasza drużyna weszła do bezpiecznej strefy.
Ja wejdę tutaj z klatką sobie, bo... Żebyśmy tak grali na rankedach.
Wrogi kontr B S P aktywny.
O, skrzynka z kewami.
Żeby takie lobby były na rankietach przede wszystkim.
A masz maskę?
Mam.
Nad nami wrogi kontr B S P.
Tutaj pan Kabanos. mister Kabanos. Dobra, ja mam tego bezpa, ale jeszcze nie palę. Niszczę tego kontr bezpa.
Powalony.
Zostało tylko dwudziestu pięciu. Oby tak dalej.
Kurde, samochodem jedę.
Zakładam, zakładam, że strefa na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent na mnie odda. Będzie musiał mi zrzucić skrzynkę tam, raczej zobaczę, czy to mam ammo, ale do szturmówki mi brakuje już. A ja mam tylko dwa magazynki. Chciałbyś rzucić tą skrzynkę już?
Masz jeszcze.
O. Nice. Nie wiem, chcemy ten, ten zagrać?
Można. Ląduje typ.
Czemu ja mam kurde... Aha, bo ja mam kurde tego. Ja mam... Advance'a. Na top możemy zagrać tutaj.
Pojawił się w okolicy.
I tutaj jest na rogu typ, nie wiem, czy go widzisz.
Uwaga, macie towarzyszy poza bezpieczną strefą.
Ale on jest z drugiej strony.
Ja mam bicie na niego.
Ja go kurwa zmarkowałem? No.
Jeszcze jeden tu jest.
Tak. Powaliłeś go czy nie?
Nie. Wroga powaliłem. Jeszcze jeden na mnie. Aj, fuck.
Kurwa.
Nie. Aaaa!
Uwaga, wróg wezwał stację zaopatrzeniową.
Ej, nie chcemy zagrać tutaj góry?
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Ja chyba zagram. Tu.
Kurwa. Tak zjebałem.
Patrzę na ten sklep. A. One shot.
Na blisko tutaj jeszcze. Kurwa, już kewa nie mam.
Ta, widzę go.
Rzucam skrzynkę z kewami.
Obity dwu, dwóch krak. Masz, dobra. Dwóch krak jest. Znaczy byli krak. Nie wiem jak teraz. Mamy tutaj, nie? Na kuszu.
Ruszaj się do bezpiecznej strefy.
Ej, zrzuć tą skrzynkę z amunicją teraz, proszę.
Tu jest typ.
Bo już mam, nie mam ammo.
Masz tu u góry.
Dziękuję.
Przebiegł.
Ta, widzę. Namioty.
Plecy.
Tak,
Ja no kurwa skąd się wziął?
Uwaga, wrogi żołnierz.
Robi żołnierz?
Drogi żołnierz? Ta, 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 ta.
Do pierwszej dziesiątki.
Ej, no kurde, ja chyba zagram maskę górę. Zaraz.
No leć, leć.
trzy, dwa, jeden.
Ja to kurwa minę kasową rzuciłem, to może być game changer.
Cały team. Jeden knock.
Powalony?
Ej, czy idzie ta strefa do mnie, kurde? Proszę. Ty, wolniej ta strefa niech idzie, stary. Ej, ja padnę, nie? Dobra, trudno. Palę sobie selwa. A! Nie. Ej, ta strefa nigdy tak wolno to nie szła.
No bo teraz są dwie strefy, a nie cztery.
Jeden w wodzie. Jeden.
Dwóch jest w wodzie. Jeden jest powalony w wodzie, to jeden tutaj wyszedł.
Dobra. A dobiega. W wodzie odbity.
Powalony kolejny.
Tu nie dobiega. Tutaj ładuję broń. Podnieś się.
Jeden typ został jeszcze.
Podnieś się.
No, no to, to, to jest dwóch. Leżeć, kurwa.
Let's go! Film na YouTube'a. H C R. Let's go.